Andrzej Duffek, znany polski żeglarz i działacz opozycyjny, doświadczył czegoś, co wielu ludzi uznałoby za niepodważalny dowód na istnienie życia po śmierci. Wszystko zaczęło się 6 stycznia 2003 roku, kiedy to uległ poważnemu wypadkowi. W wyniku tego zdarzenia jego serce przestało bić, a lekarze uznali go za klinicznie martwego. Jednak po kilku minutach reanimacji udało się przywrócić jego funkcje życiowe. Mimo to zapadł w głęboką śpiączkę, w której pozostawał przez ponad 2 miesiące. Podczas tego okresu jego rodzina i przyjaciele walczyli o każdy dzień, mając nadzieję, że Andrzej powróci do świata żywych. Lekarze byli sceptyczni. Obrażenia były poważne, a szanse na wybudzenie malały z każdym dniem. Jednak nikt nie przypuszczał, że w tym czasie Andrzej przeżywał coś, co określał później jako najbardziej realne doświadczenie swojego życia. Duffek po przebudzeniu opisał, że w momencie, gdy jego serce się zatrzymało, miał uczucie unoszenia się ponad własnym ciałem. Mógł widzieć lekarzy pracujących nad jego ratowaniem, czuł ich stres, słyszał ich rozmowy, a nawet zauważył szczegóły, które później potwierdzili członkowie zespołu medycznego. Jednak to był dopiero początek. Po chwili jego świadomość zaczęła dryfować w stronę ciemnego tunelu. Mówił, że na początku czuł się osamotniony, ale im bardziej zagłębiał się w tę przestrzeń, tym większy spokój go ogarniał. To było jak podróż do miejsca, które znałem od zawsze, ale o nim zapomniałem, wspominał w jednym z wywiadów. Najbardziej niezwykłe w jego doświadczeniu było to, że spotkał ludzi, których już od dawna nie było na tym świecie. Wśród nich byli jego rodzice, przyjaciele z młodości, a nawet nieznane mu osoby, które, jak później się dowiedział, należały do jego dalekiej rodziny. Nie musieliśmy mówić, komunikowaliśmy się bez słów. To było tak, jakby nasze myśli płynęły do siebie nawzajem w czystej formie, bez żadnych barier, relacjonował. Jego rodzice powiedzieli mu, że jeszcze nie nadszedł jego czas i że musi wrócić. Wtedy poczuł, jakby coś zaczęło go wciągać z powrotem. Powrót był brutalny. Gdy odzyskał świadomość, czuł ogromny ból i dezorientację. Było mu trudno zaakceptować fakt, że znowu jest w swoim ciele. Przez pierwsze tygodnie po wybudzeniu miał poczucie, jakby znajdował się w niewłaściwym miejscu, jakby jego dusza jeszcze do końca nie powróciła. Jednak jedno było pewne. Po tym doświadczeniu jego spojrzenie na życie całkowicie się zmieniło. Zrozumiał, że śmierć nie jest końcem, ale jedynie przejściem do innego stanu istnienia.
Naukowe wyjaśnienie? Przypadek Andrzeja Dufka wpisuje się w wiele relacji ludzi, którzy przeżyli śmierć kliniczną. Badacze zajmujący się tym fenomenem wskazują na różne możliwe wyjaśnienia, od procesów chemicznych zachodzących w mózgu w trakcie umierania po psychologiczne mechanizmy obronne. Jednak dla osób, które doświadczyły takich stanów, nie ma wątpliwości. To, co przeżyli, było czymś więcej niż tylko halucynacją. To była podróż do innego wymiaru, który na co dzień pozostaje ukryty przed naszymi oczami. Czy rzeczywiście istnieje życie po śmierci? Każda taka historia dostarcza nowych, fascynujących przesłanek do tego, by wierzyć, że śmierć nie jest końcem, a jedynie początkiem czegoś nowego.